Ksiądz Jan Sikorski. Właśnie o dziewiątej byłem odznaczony tym medalem Polonia Restituta przez pana prezydenta. Trochę spóźniony przyjechałem na mszę świętą tutaj, ale ta świątynia Opatrzności jest dla mnie bardzo ważna. Dzisiaj na mszy świętej szczególnie modlitwy były skierowane właśnie do Boga poprzez tę opatrzność Bożą, która, no co tu dużo mówić, dała nam wolność, o którą tutaj żeśmy się modlili. I to miejsce zawsze przypomina nam to, że ta wolność jest nam, jak ojciec święty Jan Paweł mówi, dana, ale też i zadana. I nawet tu przed chwilą rozmawiałem z ludźmi, którzy tutaj ze mną się spotkali i właśnie żeśmy o tej wolności rozmawiali, żebyśmy mogli tu umacniać się właśnie w tej świątyni, z tej opatrzności Bożej korzystać i jej nie nadużywać. Serdecznie wszystkich pozdrawiam. Szczęść Boże, ksiądz Jan Sikorski.